Trwanie w Bogu jest możliwe i ma mocne podstawy <laughs> prawne, bo Bóg tak to zaplanował. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Myślę sobie, że bardzo ważne jest, żebyśmy w kontekście trwania w Chrystusie zajrzeli do listu do Rzymian, do rozdziału 8, gdzie od wersetu 28 czytamy: wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tym, którzy są powołani według Jego zamiaru. Bóg stworzył człowieka z miłości po to, żeby człowiek przeżywał życie w relacji z Panem. I Bóg też w swojej miłości, jako Bóg przymierza, to jest słowo klucz, Bóg przymierza, zrobił dla nas ze swojej łaski te rzeczy, których potrzebujemy, aby to trwanie w Nim było możliwe. Więc On współdziała ze wszystkim dla naszego dobra, gdy kochamy Go, gdy jesteśmy z Nim, bo jesteśmy powołani według Jego zamiaru, według Jego planu. I dalej jest powiedziane, że On przeznaczył nas, byśmy się stali na wzór obrazu Jego Syna. Więc to trwanie w Chrystusie przemienia nas. Uświęcamy się, zmieniamy nasze myślenie, zmienia się nasze życie, zmienia się nasz charakter, dlatego że relacja z niewidzialnym Bogiem ma być w owocu życia widoczna w moim życiu. Owoc Ducha Świętego to miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Te cechy mają być widoczne też w moim życiu, jeżeli jest to życie autentycznie zmieniane przez Boga. Mamy stać się na wzór obrazu Jego Syna. Kto z kim przestaje, takim się staje. Z kim trzymasz, taki jesteś w kontekście Boga. To też jest bardzo mocne. I w wersecie 30 czytamy, że tych, których On przeznaczył, tych powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił. I to jest bardzo ważne, że my w Chrystusie jesteśmy usprawiedliwieni. Chrystus wziął na siebie twój i mój grzech. Stał się człowiekiem i choć sam grzechu nie popełnił, to przyjął na siebie ciężar grzechu, przekleństwa, tego wszystkiego, co było konsekwencją grzechu pierwszych ludzi, wpisało się w ludzką naturę. Przez swoją mękę, śmierć, aż do chwalebnego zmartwychwstania Chrystus nas usprawiedliwił. I dzisiaj właśnie ten fakt usprawiedliwienia i jak czytam dalej, że jesteśmy też obdarzeni chwałą, sprawia, że możemy trwać w Chrystusie. Możemy być wszczepieni jako ci, którzy są Jego, jako ci, którzy są Jego, bo w duchowej rzeczywistości, językiem prawnym mówiąc, zostaliśmy usprawiedliwieni. Nasza wina została zmazana dzięki Jego łasce. Więc to jest bardzo mocne stwierdzenie. Musimy wiedzieć, że jesteśmy usprawiedliwieni w Chrystusie, że 2000 lat temu wykonało się, a dzisiaj nasze trwanie w Chrystusie jest możliwe przez wiarę dzięki temu, co On dla nas na krzyżu z miłości zrobił. Pomóż nam to zrozumieć, Duchu Święty. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.